Cześć kochani, witam Was na moim kanale w odcinku, który będzie przepełniony cudownymi, tropikalnymi, egzotycznymi, rajskimi widokami prosto ze stanu Queensland w Australii, dlatego że dzisiaj w tym odcinku przedstawię Wam moją topową piątkę najpiękniejszych, najbardziej wartych odwiedzenia miejsc, miasteczek, miast w Australii w stanie Queensland. Ostatnio się tak właśnie zastanawiałam, jaki odcinek by Wam tu zaserwować, czego brakowało na moim kanale, bo ostatnio było bardzo dużo pogadanek, faktów jakichś o Australii, informacji, no i też opowieści z naszego życia tutaj w Australii. I brakowało czego? Widoków, cudownych, rajskich, przepięknych widoków. Także stwierdziłam, że w jednym odcinku zaserwuję Wam takie najpiękniejsze ujęcia z naszego stanu Queensland, które właśnie udało nam się podczas podróżowania po stanie Queensland uchwycić. I wybiorę z tego najpiękniejszą piątkę, czyli topową piątkę miejsc, które na pewno według mnie musicie zobaczyć, jeżeli turystycznie wybieracie się tutaj do Australii. Jeszcze tak na wstępie szybciutko chciałam Was właśnie przede wszystkim zachęcić do tego, żeby odwiedzić właśnie stan Queensland w Australii, jak się będziecie wybierali. Dlaczego? Dlatego, że właśnie stan Queensland jest kwintesencją tego, co wyobrażacie sobie o Australii. To właśnie tutaj u nas w stanie Queensland w Australii są egzotyczne krajobrazy, widoki, które od razu Was wprowadzają w taki wakacyjny wajbik. Mnóstwo tutaj egzotycznej fauny, flory, czyli jakieś kolorowe papuszki, rybki, palmy kokosowe, bananowce i tego typu roślinki. Tropikalna pogoda, czyli upalne lata, ciepłe zimy i ogólnie dużo słoneczka. No i rajskie plaże, duże, wielkie, szerokie, długie, z białym piaskiem bardzo często, no i też palmami kokosowymi nad brzegiem. Także jestem w stanie się założyć, że właśnie tak wyobrażacie sobie Australię, jak wygląda stan Queensland. Ja polecam stan Queensland i zaraz Wam powiem, jakie miasta i miejsca tutaj najbardziej polecam. Och, słuchajcie, Wam powiem szczerze, że już sama się nie mogę doczekać tych pięknych, cudownych widoków, ale będzie fantastycznie. Zaczynamy. Wiecie, ja sobie podzieliłam te miasta, miasteczka na parę kategorii, dlatego że wydaje mi się, że no nie da się porównać jakiejś metropolii nowoczesnej z wielkimi wieżowcami do małego turystycznego miasteczka, które jest rajskie i przepiękne, ale spokojne. Także każde miasto, miasteczko ma swoją kategorię i w każdej kategorii jest tylko jeden zwycięzca. Także tak, pierwsza kategoria to najpiękniejsze wielkie miasto w stanie Queensland w Australii. I tutaj brałam pod uwagę takie miasta jak Brisbane, Czyli stolica stanu Queensland, nowoczesna, ciągle się rozwijająca i rozbudowująca metropolia z mnóstwem lśniących, nowoczesnych, pięknych architektonicznie budynków, przeplatana naturą, skwerami z knajpkami i roślinnością. A w samym środku tego wielkiego, coraz bardziej tłocznego miasta jest, słuchajcie, sztuczna plaża z laguną, czyli z basenami miejskimi, co niesamowicie i bardzo wyjątkowo wygląda właśnie będąc w samym centrum miasta. Są też oczywiście ogrody botaniczne, czyli jest przyroda, są tropiki. Mnóstwo tam właśnie tropikalnej roślinności. Niestety, słuchajcie, jeżeli chodzi o Brisbane, Brisbane nie ma plaż, więc jest to taki typowy wypoczynek w mieście, ale jakże pięknym mieście, co nie? Kolejne wielkie miasto, które wzięłam pod uwagę, to Sunshine Coast. Sunshine Coast, słuchajcie, jest też przepięknym miastem z mnóstwem szerokich, długich plaż, ale również z nowoczesnymi i też starszymi budynkami. Raczej nie są to jakieś wielkie, pnące się do góry w niebo wieżowce, tak jak w przypadku Brisbane, ale oczywiście mają swój urok. Jest też deptak nad oceanem z knajpkami, restauracjami i cudownymi widokami na plażę i ocean. I Gold Coast, który oczywiście według mnie wygrywa w tej kategorii. Nie dość, słuchajcie, że jest dużym miastem, choć mniejszym troszkę niż Brisbane, ma podobną architekturę do Brisbane, czyli mnóstwo nowoczesnych, lśniących budynków, wieżowców pnących się w górę, to jeszcze dodatkowo ma przepiękne, szerokie, ogromne, piaszczyste plaże, które oczywiście ciągną się wzdłuż wybrzeża, bardzo często, słuchajcie, z bielutkim piaskiem i przepięknie się to łączy właśnie z tą nowoczesną architekturą, która jest zaraz nad brzegiem oceanu. Dlatego ja Gold Coast nazywam australijskim Miami. No bo popatrzcie, jak to się przepięknie, cudownie, bajecznie łączy. Ta nowoczesna architektura z przepiękną przyrodą, plażami. Cud. W Gold Coast poza tym, słuchajcie, naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie do robienia. Kto lubi właśnie przyrodę, to jest tam mnóstwo miejsc, gdzie można z tej przyrody korzystać. Są też spokojniejsze dzielnice niż tylko ta taka wyglądająca jak Miami. Natomiast oprócz tego są jeszcze theme parki, czyli parki rozrywki z rollercoasterami i jakimiś wodnymi zjeżdżalniami. Także jest naprawdę dla każdego coś. Podoba Ci się mój kanał? Chciałbyś go w jakikolwiek sposób wesprzeć? Zapraszam Cię do postawienia mi wirtualnej kawki na buycoffee.to. Link w opisie. Zapraszam też do lajkowania, subskrybowania i komentowania. W drugiej kategorii, czyli na najpiękniejsze średniej wielkości miasto w stanie Queensland w Australii, wzięłam pod uwagę takie miasta jak po pierwsze miasto Gladstone. Gladstone to jest miasto portowe. Mają też ładne plaże, parę. Mają też parki, pobudowane deptaki, ale słuchajcie, niczym szczególnym się nie wyróżnia moim zdaniem. Za to jest to świetne miejsce wypadowe na przepiękną wyspę Heron Island. Mackay, nasze miasto, w którym mieszkamy już od około 12 lat. Tropikalne, egzotyczne, z pięknymi, wielkimi, szerokimi i długimi, piaszczystymi plażami, z palmami kokosowymi nad ich brzegiem. Oczywiście według mnie jednym z najpiękniejszych portów, jakie widziałam tutaj w Australii, ale chyba nie muszę za dużo mówić, bo patrząc na te zdjęcia, na te ujęcia, chyba sami się ze mną zgodzicie. Jest tutaj przepiękny deptak otoczony palmami i jest też widok na przepiękne, lśniące w promieniach słońca statki, jachty. Mamy też tutaj ogrody botaniczne, ładne, ale nie są najpiękniejsze, jakie widziałam w Australii. Za to mamy też cudowny las deszczowy z wodospadami i dzikimi palmami. Niestety ogólnie mało się tu dzieje turystycznie, także tak przede wszystkim przyroda.
Kolejne miasto Townsville. Większe niż Mackay i bardziej tropikalne. Właściwie jest to największe miasto tutaj w tej tropikalnej części stanu Queensland. Jest przepiękny, długi deptak ciągnący się od pięknego portu, ale nie tak aż pięknego jak w Mackay. <laughs> Deptak ten zwany jest The Strand i znajduje się nad samym oceanem z mnóstwem uroczych knajpeczek, z mnóstwem tropikalnych rajskich palm kokosowych, mini parkiem wodnym dla dzieciaków, ale plaże, słuchajcie, szczerze mają średniawe. Za to mają bardzo blisko na wyspę Magnetic Island. Też Wam wkrótce ją pokażę. Jest urocza w swoim stylu. Nie jest jakaś najpiękniejsza w całej Australii, czy tam nawet w stanie Queensland, ale moim zdaniem warta odwiedzenia. No i miasto Cairns, które oczywiście według mnie zdecydowanie wygrywa w tej kategorii na najpiękniejsze średniej wielkości miasto w stanie Queensland w Australii. A dlaczego? Bo wyróżnia się turystycznym vibe'em. Jest to bardzo popularne turystycznie, mega egzotyczne, tropikalne miasto z przepięknymi, być może, słuchajcie, najpiękniejszymi ogrodami botanicznymi, jakie tutaj w Queensland widziałam. Mają też, słuchajcie, mnóstwo mega rajskich plaż z palmami nad samym brzegiem, ale też w samym centrum mają super lagunę, czyli basen miejski. Cairns nie ma za bardzo takich dużych, wysokich, lśniących wieżowców, mają raczej niskie budynki, ale z mnóstwem kawiarenek, restauracji nad samym oceanem, także to też ma swój urok. No i oczywiście im tutaj bardzo kwitnie życie nocne. Muzyczka, markety, spacerki i tak dalej, także cudnie. A poza tym Cairns oczywiście to świetne miejsce wypadowe na wielką rafę koralową. No i oczywiście parę pięknych wysp. I trzecia kategoria na najpiękniejsze, urocze, małe, turystyczne, ale spokojne miasteczko w stanie Queensland. I tutaj właśnie brałam pod uwagę takie miasteczka jak 1770 i Agnes Water, To są małe miasteczka, ale bardzo popularne turystycznie. Również, słuchajcie, wśród młodych turystów, studentów, tak zwanych backpackersów, czyli ludzi podróżujących budżetowo z plecakami. Te dwa miasteczka są obok siebie, ale jeśli chodzi o widoki, to takie bardziej standardowe. Niby fajnie i fajne plaże, ale nic takiego nadzwyczajnego. Szczerze to widziałam lepsze w Australii, więc nic spektakularnego. Wyróżniają się historycznie, bo na przykład 1770 było pierwszym miejscem w stanie Queensland, a drugim w Australii, gdzie dobił kapitan Cook. Yeppoon. O, Yeppoon to teraz bardzo urokliwe miasteczko po remoncie z jedną z najnowocześniejszych lagun, basenów nad samym oceanem, co wygląda oczywiście jak taki infinity pool, jak widzicie. A co ciekawe, to też mają tu taki mały park wodny dla dzieciaków z aborygeńskimi malunkami na figurach, także ciekawie i tak bardzo aborygeńsko to właśnie wygląda. Atmosfera jest bardzo relaksacyjna, parę wyjątkowych, uroczych kawiarenek, restauracji. Mają też nowy deptak zaraz nad samym oceanem, ale plaża, słuchajcie, niezbyt atrakcyjna i port też mają średniawy. Port Douglas. Turystyczne, ale spokojne miasteczko. Mało się dzieje, ale jest świetne na relaks, spacerki wśród tropikalnej roślinności, bo tam tego mnóstwo. W samym centrum mają też dużo takich uroczych, ciekawych knajpeczek, restauracji. Wokół są oczywiście palmy, ocean, egzotyka. Punkty widokowe też przepiękne, no i oczywiście ta ich główna, piękna, długa, czteromilowa plaża, czyli tak zwana Four Mile Beach. No, ta plaża jest rzeczywiście jak z widokówki. Macie jedna za drugą mnóstwo, miliony dzikich, rajskich, kokosowych palm, piękny pieseczek, no i przepiękny turkusowy ocean. I miasteczko Bowen, które według mnie zdecydowanie wygrywa w tej kategorii.
A dlaczego? Słuchajcie, według mnie ze względu na wyjątkowe widoki. Naprawdę się wyróżnia przepięknymi, bajecznie wyglądającymi zatokami, dzikimi, rajskimi, kokosowymi palmami, przepięknym kolorem oceanu i wpadającymi do niego skałami, co tworzy niesamowite wrażenie dla oczu. Moim zdaniem widoki niemal z widokówki. Ale zresztą sami widzicie, można też sobie tutaj smacznie, zdrowo zjeść, na przykład słynne lody mango, dlatego że Bowen ogólnie słynie z mango i na miejscu tam właśnie robią z lokalnych owoców mango lody, po prostu mrożone mango blendując. A z obiadowych rzeczy jest bardzo ciekawa restauracja w porcie, gdzie serwują lokalne ryby. Pycha. I czwarta kategoria na najbardziej tropikalne, egzotyczne miasteczko z rajskimi widokami prosto z pocztówki, czyli po prostu najbardziej rajskie miasteczko w stanie Queensland w Australii. I tutaj brałam pod uwagę takie miasteczka jak po pierwsze Hideaway Bay. Miasteczko, które jest naprawdę bardzo małe, ale też również popularne wśród turystów ze względu na przepiękną zatokę. Widoki typu oczywiście turkusowy ocean, przepiękna plaża z cudownymi rajskimi palmami kokosowymi, niektórymi palmami uginającymi się, także można sobie strzelić fotki rodem z widokówki. Ta zatoka jest naprawdę bardzo popularnym miejscem na posiłki. Są tam dwie bardzo urokliwe knajpki, także można sobie wybrać, usiąść, podziwiać widoki, zjeść pyszne jedzonko i czuć się oczywiście jak w raju. Następnie Palm Cove. Przeurocze miasteczko z ładną plażą, która potem zamienia się w raj palmowy, także ciekawie to wygląda, stąd też oczywiście nazwa Palm Cove. Jest tam naprawdę w pewnym momencie mnóstwo, mnóstwo palm nad samym oceanem. Jest wyjątkowa, relaksacyjna, luźna atmosfera, dużo młodych turystów, także jest ładnie, ale to jeszcze nie jest zwycięzca. Cudowne Mission Beach. O wow, jak tam trafiliśmy i jechaliśmy od plaży do plaży, to nie wierzyłam własnym oczom, słuchajcie, jak przepiękne są widoki. Niby małe miasteczko, ale widoki, słuchajcie, rodem z pocztówki. Uginające się dzikie, kokosowe palmy nad samą plażą z czyściutkim piaseczkiem i przepięknym kolorem oceanu. Naprawdę, słuchajcie, no więcej Wam nie potrzeba. Idealne widoki. Mało się tam co prawda dzieje, ale idealne na taki plażing i fotki. I na koniec wyspa Hamilton Island, która oczywiście według mnie zdecydowanie wygrywa w tej kategorii.
Mimo tego, że może nie ma najpiękniejszych plaż, bo rzeczywiście plaża ta główna jest taka mniejsza, ma tam palmy, leżaczki, także jest tak turystycznie, wakacyjnie, ładnie, to jednak no widziałam piękniejsze plaże, ale ogólnie ta cała wyspa ma mnóstwo tropikalnej roślinności. Naprawdę przepięknie, przecudownie, jak się tam spaceruje, no otoczony jest człowiek samymi palmami, samą tropikalną roślinnością. Dookoła wszędzie słychać papugi i jakieś tropikalne inne ptaszki. Blisko tej głównej plaży są baseny, bardzo atrakcyjne, bardzo popularne. Jeden z nich ma nawet, słuchajcie, taki bar wodny. Trzeba sobie do tego baru dopłynąć, żeby coś zamówić, także też ciekawe doświadczenie. Parę fajnych knajpek, restauracji. No i oczywiście są te charakterystyczne białe, małe autka buggies, które tam zobaczycie poruszające się po uliczkach wyspy. Tam właściwie prawie w ogóle nie jeżdżą samochody normalne, tylko głównie właśnie te małe autka buggies. Wyspa jest stosunkowo mała, ale powiem Wam, że zapięta praktycznie na ostatni guzik. Wszystko jest tutaj urocze, tropikalne, egzotyczne, przepiękne, mnóstwo przyrody, ale jest też spokojnie, nie jest jakoś mega, mega tłoczno. No i też tutaj wspomnę, że ta wyspa Hamiltona jest bardzo popularna wśród celebrytów i też na wesela, czy też jakieś panieńskie, kawalerskie. No to Wam powiem, że chyba była najtrudniejsza kategoria dla mnie, żeby wybrać jedno najpiękniejsze rajskie miejsce, bo każde jest przepiękne na swój sposób. Ale rzeczywiście ta wyspa Hamiltona zasługuje na zwycięstwo. Ale już na sam koniec, bez konkurencji, muszę tutaj wyróżnić miasteczko Airlie Beach. I to by było właśnie to piąte, najpiękniejsze, najbardziej warte odwiedzenia miasteczko w Australii, w stanie Queensland. Pasuje ono do paru z kategorii, które wymieniłam wcześniej, dlatego trudno mi było je umieścić w którejkolwiek, a jednak wyróżnia się w każdej z tych kategorii na swój sposób, także w paru kategoriach by wygrało, dlatego musiałam je oddzielnie tutaj wyróżnić. I dlaczego? Jest to małe miasteczko, egzotyczne, tropikalne, ale wyróżnia się bardzo turystycznym vibe'em, bo mnóstwo jest tutaj młodych turystów z plecakami, czyli tak zwanych backpackersów. No i tworzy to taki bardzo charakterystyczny właśnie dla Airlie Beach vibe. Co prawda plaże w Airlie Beach są małe i niezbyt atrakcyjne, jakoś tak nie wyróżniają się. Mają oczywiście te palmy kokosowe nad samym brzegiem i to dodaje oczywiście uroku, natomiast jako tako jednak w kategorii na najpiękniejsze plaże by Airlie Beach nie wygrało. Natomiast jest tutaj też życie nocne, które kwitnie dzięki właśnie tym młodym turystom. Ogólnie też jest bardzo dużo egzotycznej, tropikalnej roślinności, więc można sobie chodzić na spacerki.
Po mieście, które jest małe, centrum jest małe, ale bardzo turystyczne. Jest też dużo urokliwych butików, takich małych sklepików z typowymi plażowymi, wakacyjnymi ubraniami, strojami kąpielowymi i jakimiś pamiątkami turystycznymi. Także rzeczywiście widać ten turystyczny vibe na każdym kroku tutaj. Ale przede wszystkim Airlie Beach jest świetnym miejscem wypadowym na znane, słynne wyspy w regionie Whitsundays, czyli na wspomnianą już wcześniej przeze mnie Hamilton Island, ale też Daydream Island, no i Whitsunday Island, czyli wyspę z Whitehaven Beach, plażą, która została uznana za jedną z najpiękniejszych plaży na świecie, z bielutkim piaseczkiem i krystaliczną wodą. Także wakacyjny full wypas. Także podsumowując, w oparciu o mój gust i na podstawie naszego wieloletniego zwiedzania tutaj naszego stanu Queensland w Australii, zdecydowanie na 100% polecam Wam takie miasta i miasteczka jak Gold Coast, Cairns, Bowen, Hamilton Island i Airlie Beach. Ja już, słuchajcie, będę oczywiście kończyła, ale jeszcze na koniec chciałam Wam polecić moje dwa filmiki, które wcześniej nagrałam o tym, które miasta, miasteczka polecam do mieszkania tutaj w naszym stanie Queensland, czyli nie turystycznie, tak jak w tym odcinku, ale bardziej właśnie do mieszkania, do przeprowadzenia się. I też zrobiłam odcinek o tym, jakie miejsca warto odwiedzić turystycznie i miasta po części też właśnie w stanie Queensland. Już wcześniej był nagrany i tam jest parę takich miejsc, które są w każdym mieście, miasteczku, więc warto się tam udać. Ja już będę kończyła, słuchajcie, mam nadzieję, że widoki były przepiękne dla Was, że się zrelaksowaliście i rzeczywiście popieracie, że stan Queensland jest przepiękny, rajski, tropikalny, egzotyczny i warty odwiedzenia. A jak ktoś jest zainteresowany bardziej tymi wszystkimi miastami, miasteczkami, które wymieniłam, to oczywiście nakręciłam Wam już odcinki wcześniej. Ci, co widzieli, to wiedzą. Z tych naszych wszystkich wojaży, podróży po całym stanie Queensland. Jak chcecie sobie zobaczyć więcej, to wszystko oczywiście podlinkuję tutaj na dole w opisie pod tym filmikiem. Trzymajcie się, kochani, oczywiście cieplutko Was pozdrawiam i do następnego razu. Pa, pa!